Wysoki kamień, sztolnie pirytu, Zbójeckie skały to coś, co dzisiaj pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. Więc zapraszam do subskrypcji, polubienia kanału i zapraszam na nowy odcinek. Tutaj drzewo, widać, się przewróciło i leży nam na drodze. Takie krajobrazy często napotykam idąc. Nieraz to jest bardzo trudne, ponieważ takie drzewo leży nad przepaścią z tej strony i gdzieś tam wysoko na górach w tamtej, więc trzeba się przyciskać. Kasia już poszła, idę dalej ja. Szczerze mówiąc, myślałem, że jest bliżej. Chodząc z Danielem na długie dystanse, nigdy się nie zastanawiam jak, ile jeszcze, tylko się idzie, bo czym bliżej końca, tym ciężej człowiek nie zastanawia się. A tu się okazuje, że już przeszliśmy kawałek drogi i dopiero dotarliśmy do... Jesteśmy na szlaku walońskim oczywiście. W Walonii mieszkałem, ale w Belgii. A tutaj właśnie przed nami są sztolnie pirytu. Gdzieś tutaj jest oznakowanie już. Gdzieś tutaj jest oznakowanie, już pokazuję. Sztolnie. Kasia, i coś widać? Czy nic nie widać, Kasiu?
Tutaj ta dziura tylko.
Jedna dziura. A tam więcej dziółów nie ma?
Jedna dziura. Nie ma. Na razie jest tylko raz,
Ja myślę, że tego jest więcej, bo tu jest jakaś jedna dziura, ale ja myślę, że główne sztolnie będą tam, bo dróżki są wydeptane bardzo mocno. Niebieski jakiś szlaczek, więc myślę, że to będzie gdzieś w tym kierunku, ale czy będzie, czy nie będzie, zaraz zobaczymy. Tu są jakieś już skały. O, zobaczcie, zaraz będzie widać.
I tu się zaczynają, tam chodzą już ludzie, więc myślę, że gdzieś tutaj już znajdziemy. Ja nigdy nie zatrzymywałem się z Danielem tutaj, a warto, bo warto na pewno. Wszystko jest warto, co ma być nie warto? Ja się zastanawiam, gdzie one są, bo Gracjan mi tłumaczył, żeby tam nie wpaść czasami. A ja tu nic takiego nie widzę, żeby wpaść. Pewnie gdzieś to jest tam. Zaraz pójdę, poszukam, gdzie są te sztolnie. Sztolnie pirytu. Tu pewnie coś, jakieś jedno wejście jest. Tak mi się zdaje. Zobaczcie, o tu. Też jest zasypane. Wszędzie to jest pozasypywane. Nic nie widać. Nic nie słychać. Szukamy dalej. Jak to znajdę, to się włączę. No i znalazłem. Jest. Musiałem podbiec pod górę, żeby Kasię znaleźć. Gdzie poszła. I się zmęczyłem. Zobaczcie. To jest ta sztolnia. Tam, żeby nie wpaść. Uwaga, bo jest niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie. Kasiu, naokoło. Nie, bardzo trudne zejście jest. Tu naokoło jest dobre wejście. Lepiej, bezpieczniej. Zobaczcie, jesteśmy. Jesteśmy przy sztolniach. Tu oczywiście ślisko, bo wszędzie, wszędzie błotko. I tu takie właśnie rzeczy, zobaczcie. Tak wyglądają te sztolnie. Opa! O! Nie wiem, czy tam się da wejść. Pewnie niektórzy co wchodzą, ale tam wiem, że się można wejść, bo widziałem parę razy, jak wycieczki z Gracjanem, którego pozdrawiam, wchodziły tutaj bardzo często. Więc tak wyglądają sztolnie. Zobaczcie, jesteśmy na takiej górze. Oddalę, żeby dobrze było widać. I wchodzimy. Wchodzimy do sztolni. Sztolnia. Sztolnia pirytu. Sztolnia pirytu. Tu wszędzie woda kapie. Słychać, jak to wszystko kapie. Jak tu wszystko żyje. I tak to wygląda. Zobaczcie, tak to wygląda. Tyle tylko mogę wam rozjaśnić, żeby było coś widać. A naprawdę tu jest. To uczucie jest niesamowite i znając życie, tutaj zaraz Gracjan będzie podążał, bo on zawsze za mną łazi. <laughs> Tak to wygląda.
Pięknie to wygląda. Słyszycie Kasi narratora? Kasi narrację tego wszystkiego, jak opowiada o horrorach. O horrorach. O strasznych rzeczach. A to jest naprawdę fajnie. Fajnie ta woda kapie. Ten dźwięk kapiącej wody jest bardzo fajny. Bardzo fajny. Idziemy dalej. Lecimy jeszcze na Zbójeckie skały. A to jest naprawdę fajnie. Zawsze się zastanawiam, gdzie to jest. I Daniel, żałuj, że nie byłeś. <laughs> Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Znowu.
Ja wam coś tylko szybciutko powiem. Oczy się tak oswoiły już z tą ciemnością, że coraz więcej jaskini widać. Zobacz sobie, obróć sobie, zobacz.
I znowu pod górkę, jak widzieliście, nie nagrywałem, bo nie chcę cały czas nagrywać, ale śmiejemy się, że Gracjan ma dobry wywiad, bo spotykamy się ostatnio non-stop na szlakach. Przez pół roku chciałem gdzieś się z Gracjanem spotkać na szlaku. Nawet mi pisał, gdzie będzie i nigdy się nie udawało. Teraz w ogóle już nie piszę. I wciąż się gdzieś spotykamy. Idziemy na górę i grzejemy do Zbójeckich Skał. Cieszę się bardzo, że znaleźliśmy to miejsce, bo już myślałem, że nie uda się, bo nie jest tak łatwe do znalezienia dla kogoś, kto obejdzie tutaj tylko te kąty, bo zobaczcie, już idziemy sporo z Kasią, ze 200 metrów od tej głównej ścieżki. Jeszcze kawał drogi tu do góry
I wyzwaniowa jest.
i się okazuje, że to jest tak bardzo mocno schowane. I dla tych, co niebieskim szlakiem trzeba zejść, z tego co patrzę.
Trzeba wziąć i dobrze poszukać.
Jest tutaj przed nami niebieski szlak. Przed nami to wielkie słowo. Jest niebieski szlak tutaj, idziemy nim i niebieskim szlakiem należy się kierować. Jak idziemy od zakrętu śmierci do Zbójeckich Skał i wtedy, kiedy znajdziemy napis sztolnie pirytu, należy się kierować niebieskim szlakiem prawą stroną cały czas. W prawo, w prawo, w prawo. Nie odbijajcie w lewo, bo dróżek jest tak dużo wydeptanych. Turyści widać się rozeszli tutaj po całym lesie. Zobaczcie, stąd się schodzi Można zejść stąd lub tak jak Kasia poszła stamtąd. I tych dróżek tutaj, co widzieliście, jak chodziłem, jest pełno, a to trzeba się trzymać tego głównego szlaku niebieskiego i dojdziemy do kopalni pirytu. Nie mogłem komuś pomóc, to bardzo fajnie. Zbójeckie skały, punkt widokowy 2 minuty, punkt widokowy diamentowy, bo chyba tak się nazywa. I szałas też tam jest, właśnie to pokazywaliśmy już z Danielem. Tam Kasia pokazuje, a ja wam pokażę właśnie, to są Zbójeckie skały. Niczym kiedyś zbóje jak Janosik. W tych miejscach być może grasowali. Dlatego chyba są zbójeckie. Nie czytałem o nich, dlatego nie wiem, dlaczego się nazywają zbójeckie, ale zaraz zaczerpnę szybko wiadomości u znajomego i wtedy wam o tym opowiem. Zobaczcie, to są zbójeckie skały. Tam jest taki piękny prześwit. O, o, bardzo to fajnie wygląda. Ja oczywiście jestem zawsze szalony. Gdzieś tam się pcham i tak to, ojej, tak to wygląda. Idę tak szybko wam ten dzban pokazać, taki fajny, bo tu już wszystko wszedłem. Tam chyba nie ma sensu wchodzić, bo uważam, że tutaj pewnie nic nie ma, bo ludzie wchodzą wszędzie i szukają czegoś wyjątkowego, a zazwyczaj można się zdziwić. Pewnie też tak będzie i teraz. Nie ma nic. Musimy się spieszyć, bo tłumy za nami i będzie bardzo głośno.
Na Zbójeckich Skałach oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, też znajdują się miejsca do wspinaczki górskiej. Jak widać, haki są pozaczypywane i z tego miejsca można uprawiać wspinaczkę. No i są pierwsze grzyby, zobaczcie. Są pierwsze grzyby, czyli ludzie nie oszukiwali, bo widziałem, że już ludzie zbierają. Są pierwsze grzyby. Zobaczcie, tu jest, o. Jest. Są pierwsze grzyby. No i jesteśmy przy platformie widokowej. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Dla tych, którzy tam na Facebooku bywają na moim profilu, oni już to widzieli, ale dla tych, którzy nie byli, dla tych z YouTube'a, lecimy na platformę diamentową. Tak to wygląda, zobaczcie. Jest jedna z chyba z największych, albo i największa z tego, co się orientuję. Jest to widok na większość szczytów, które są położone w Karkonoszach. Zawsze dla tych, którzy nie wiedzą,
Jezu, jak tu pięknie.
to po prostu stąd jest przepiękny widok. Warto dla tych, którzy nie chodzą po górach, zaznajomić się chociażby z tymi wszystkimi szczytami, które można przemierzyć, będąc w Karkonoszach. W śnieżnych kotłach jak zawsze leży śnieg, śnieżka też troszeczkę zasypana i tak to pięknie wygląda. A tam za drzewami Szrenica, której też nie zobaczymy, bo jest schowana. Ale jest przepięknie. Robi się coraz bardziej parno, duszno. O godzinie 14 ma być burza, więc będziemy musieli uciekać, gdzieś jeszcze się zaczepić.
I na kolejne miejsce, do którego <laughs> pójdziemy raz tutaj.
Nie wiemy. Szrenica. Chcesz, Kasia, pokazać, gdzie Szrenica, tak? Jest. Czyli tak, tutaj, która jest niewidoczna.
Niesamowity widok. Tutaj jest widoczny.
O. No właśnie, tam trzeba przejść.
Tutaj zobacz, jak tam jest pięknie.
Łapski szczyt.
Ale dużo ma to.
Dla tych, co zawsze pytają, to jest przekaźnik radiowo-telewizyjny. Ja tam zazwyczaj chodzę zimą, bo jest najpiękniej, ale pewnie w tym roku pójdę latem, bo Kasię poprowadzę na śnieżne kotły. Śmielec, tutaj jest takie rozdroże, na które pamiętacie, podchodziliśmy z Danielem i tutaj miałem dzień bez kondycji, naprawdę mocno się wymęczyłem, ale na Smelcu jest właśnie skrzyżowanie szlaków, można iść na Śnieżkę, można iść na Śnieżne Kotły lub iść w stronę Czech lub zejść do Jagiątkowa.
O. No ale popatrzcie sami, jak to tak pięknie wygląda, to zobaczcie, jak ona pięknie wygląda.
No. Zamek Chojnik, ale a widać zamek, jest zamek.
Widać, ja mam nagrany, przybliżony, piękny.
Czyli jest zamek też, na którym byliśmy i mój odcinek dzisiaj chyba wleci z zamku Chojnik, bo wciąż go nie skręciłem, bo tego jest za dużo.
A ja zapraszam na wyprawę baby. Tam jest już od 2 tygodni zamek Chojnik, więc zapraszam serdecznie, jak chcecie zobaczyć zamek Chojnik szybciej niż u Mariusza.
No właśnie.
A ty to będziesz skręcał i tak za miesiąc.
Coco Jumbo i do przodu. A tu platforma się zawaliła.
To jest współpraca polsko-czeska. Tej czeska.
Czeszka?
Tej, no.
Czeszka. Idziemy, bo nie zdążymy przed burzą.
Znaczy znajdziemy, no.
I tym pięknym akcentem żegnam się z wami. Kończę dzisiejszy odcinek. Idzie ta pani, jest ta pani. Kończę dzisiejszy odcinek. Lecimy dalej, ale to już zobaczycie, gdzie pojedziemy w kolejnym odcinku. Zasubskrybuj. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę. Nie podobało się, to daj dwie. Zaproś znajomych do odwiedzenia mojego kanału. Trzymajcie się. Bushcraft Leśny Viking. Hej!